Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie film na wesoło. Po pierwsze, że mam bardzo dobry humor. Po drugie, nastawiam ogórki małosolne. Ja uwielbiam ten okres późnej wiosny, początek lata, kiedy zaczynamy nastawiać ogórki małosolne. Dla mnie to są najlepsze ogórki na świecie. Ja robiłam już kilka filmów, chyba dwa czy trzy, dwa? Dwa? Ile wyrobiliśmy filmów? Dwa filmy robiłam, słuchajcie, chyba na temat ogórków małosolnych. Możecie gdzieś Wam tu podlinkuję, bo zawsze to się robi, wiecie, co innego za każdym razem. Ale ja doszłam do wniosku, że zrobię po raz kolejny, jak nastawiam ogórki. Dlaczego między innymi? Dlatego, że dzisiaj na przykład wykorzystam sobie wazon do nastawienia, jako ten pojemnik do nastawienia ogórków. Bardzo często nastawiam ogórki w garnku kamiennym, które mam. Nastawiam, słuchajcie, też w takich dużych słojach, ale ponieważ teraz garnek ten większy mam w piwnicy, a nie chciało mi się iść do piwnicy, to tak zaczęłam się zastanawiać, co mogę wykorzystać i wykorzystam właśnie tutaj na górze stał mój wazon, taki fajny kolor, moim zdaniem, fajna forma, więc doszłam do wniosku, dlaczego nie. Oczywiście, zanim zaczniecie kisić czy nastawiać ogórki małosolne, no to zawsze wazon, nie wazon, słój, nie słój, trzeba za każdym razem bardzo dobrze umyć to naczynie po to, żeby były nasze ogórki pyszne, żeby się nie psuły i były chrupiące. Więc dzisiaj wykorzystam sobie wazon do nastawienia ogórków małosolnych. No i cóż nam jest potrzebne? Potrzebne nam są ogórki. Tutaj jakbyś pokazał, one się już moczą, gdzieś tak od pół godziny moczę te ogórki. Ja byłam na rynku, kupiłam sobie na rynku świeże ogórki. Dlaczego akurat na rynku? I powiem Wam tak, nie każdy ogórek nadaje się na ogórki małosolne, dlatego że najlepsze są te ogórki małe, świeże, jędrne, z cienką skórką. Natomiast te ogórki nie zawsze, które są sprzedawane w supermarketach, one są woskowane albo takie bardzo grube i one niekoniecznie dobrze sprawdzą się jako ogórek małosolny. Także bardzo Was zachęcam do tego, żeby kupować właśnie najlepiej na jakichś targowiskach takie ogórki. No i oczywiście i ogórki gruntowe, tak, ogórki gruntowe zdecydowanie.
I ogórki gruntowe.
No i oczywiście musimy mieć do ogórków, bo same ogórki nie wystarczą, musimy mieć koper. Koper bardzo dobrze, jak mają ten koper, jak ma te baldachy. No, o tej porze może nie ma aż tak dużo tych baldachów, ale jeszcze są.
Czosnek, kilka tutaj ząbków czosnku, kawałek chrzanu. Ja wykorzystam mniej więcej połowę tego kawałka, liść chrzanu, który również wykorzystam. Jeżeli lubicie, możecie dodać również gorczycę. Ja dzisiaj nie będę nastawiała gorczycy. No i co nie gorczycy, tylko sypała gorczycy. I posłuchajcie, co najważniejsze. Najważniejsza jest sól. Dlatego, że powiem Wam, przyznam Wam się teraz, że ja już oczywiście chcę kręcić film i tak dalej i nagle patrzę, że ja mam sól, ale jest to oczywiście sól kamienna, spożywcza, ale jodowana. Ja myślałam, powiem Wam szczerze, że mam tę sól, czyli tutaj nie zwracajcie uwagi, żadna to reklama, ale sól kamienna do przetworów. Zwróćcie uwagę na to, żeby była niejodowana, bo zobaczcie, no wyglądają tak samo i się pomyliłam i kupiłam jodowaną zamiast tej niejodowanej. No ale już jest, tylko Wam pokazuję, że potrzebna jest nam sól kamienna do przetworów spożywczych, niejodowana. I musiałam jeszcze raz iść po sól, ale to nie szkodzi, nic się nie stało i mam tutaj sól. No dobra, to ja nastawię sobie w międzyczasie wodę, żeby nam stygła i zabieram się do robienia ogórków. Tak, półtorej, zobaczymy, będzie chyba dwa. O, ale szczęście, akurat mam <laughs> 2 litry. Tak myślałam. Powiem Wam, że nawet nie zastanawiałam się, ile mam w czajniku, ale dwulitrowy mam czajnik, dobrze. Ja w międzyczasie oczywiście wodę sobie przygotowałam i mamy tutaj 2 litry. Woda już przestygła trochę, ale już jeszcze w międzyczasie, jak ja sobie będę tutaj robić te rzeczy, to weźmiemy, niech to stygnie dalej. Posłuchajcie, ja daję na litr wody jedną łyżkę soli kamiennej niejodowanej. I dajemy jedną łyżkę i druga łyżka. Dobrze. I teraz ja sobie zamieszam.
Tu sól nam się niech rozpuszcza. O, a ja w międzyczasie oczywiście przystąpię do akcji pod tytułem wyciągam ogórki. Tak jak Wam mówiłam, ogórki są umyte. Ja już je w tej chwili trzymałam tylko, żeby one nabrały jędrności. Zobaczymy, czy tutaj dam do słoja wszystkie. Jeżeli nie, to jeszcze ja lubię zawsze kupić więcej ogórków, bo lubię również ogórki. Pyszne są takie ogóreczki świeże, młode, małe. Pyszne są również na kanapki. Także jest to taki okres, kiedy warto jeść ogórki. One najlepiej smakują. Ja już kiedyś Was pytałam, czy lubicie ogórki z miodem, bo ja uwielbiam świeże ogórki z miodem. Posłuchajcie, mamy koperek. Ja sobie w tej chwili tak ten koper podzielę gdzieś na takie dwie części. Na dno tutaj położę. Nie wiem, czy wiecie, że koper to nie tylko smak, to nie tylko zapach, ale również koper ma właściwości antybakteryjne i on również pozwala w sposób naturalny konserwować te nasze ogórki. No i co, ja tak dam sobie tutaj może też na dno takie paseczki, takie ja sobie cieniutkie dam, takie żulienki trzy tutaj tego chrzanu. Tak, tu rzucimy. Tu wezmę, pokroję sobie też czosnek. Och, jak ja lubię zapach, słuchajcie, już kopru, czosnku, ojej, jak to wszystko już pachnie cudownie. Oj, wyskoczył mi ten ząbek. O, dobrze. I teraz będę tu układać ogórki. Patrzę tu w międzyczasie te, żeby jeszcze...
Trochę liścia można dodać chrzanu.
No dobrze, dobrze mówisz. Tak wezmę, bo tak myślałam, żeby dać na górę, a tak to damy tutaj, o, jako pierzynkę taką, nie? Takie końcóweczki jak macie, to też warto obcinać, o to. No to takie, wiecie. A jak nie ma, no to nie ma co obcinać. I sobie układamy ogórki. Jeżeli chodzi o takie ciekawostki, to nie wiem, czy wiecie, że już Grecy i Egipcjanie znali metodę kiszenia ogórków, ale to my Polacy po prostu żeśmy rozsławili nasze kiszone ogórki i rzeczywiście
Bardziej małosolne.
tak, bardziej małosolne. Myślę, że wszyscy lubią ogórki małosolne. Napiszcie mi, czy wy jesteście też... Zresztą w ogóle, czy ktoś, w zasadzie powinnam zadać pytanie, czy ktoś nie lubi ogórków małosolnych, a nie czy lubi, bo wydaje mi się, że wszyscy lubią.
Poza tym taki ogórek małosolny, no to jest też taki naturalny probiotyk. On fantastycznie wzmacnia naszą florę bakteryjną jelitową. Także rzeczywiście jest to taki naturalny probiotyk. Poza tym ja zawsze się śmieję, że ogórek plus ziemniaczki z sosem, no to wszystko to taki duet idealny. Albo wiecie co ja jeszcze tak bardzo lubię? Ja uwielbiam jeszcze no smalczyk. Ja wiem, ja muszę go zrobić. Ja muszę zrobić taki smalec koniecznie, dlatego że taka dobra pajda chleba plus taki ogórek, ojeny, ojeny, ja już to wszystko czuję, jakie to jest pyszne. Tak jak wspominałam, tutaj nie każdy ogórek się nadaje, te woskowane ogórki raczej nie z tych marketów. Trzeba właśnie o takie fajne, cieniutkie, te skórki mają, to od razu widać, taki mały, fajny ogórek, o zobacz, jak to widać, że to jest, a wyobrażacie sobie w ogóle fajny taki kształt. O, i tu mamy. Fermentacja to w ogóle czyni cuda, dlatego że zobaczcie, już po kilku godzinach w zasadzie bakterie kwasu mlekowego zaczynają pracować i one właśnie konserwują i pozwalają, powodują to, że nasz ogórek się nie psuje i wtedy mamy właśnie taki, że się po pierwsze, że się nie psują te ogórki, a poza tym właśnie bakterie kwasu mlekowego nadają ten specyficzny smak ogórków, ten, który my tak bardzo lubimy. Ale fajny ten wazon i nawet nie wiedziałam, że on taki pojemny jest.
Spełnia rolę teraz słoja.
No tak, nie wazonu, masz rację. Masz rację, to jest taki, robi się fantastyczny słój, ale ja zaznaczam właśnie, że to jest wazon, dlatego że zawsze wazon jakiś szklany jest i zobaczcie, a jeszcze ten to jest po prostu wazon jak stworzony do kiszenia ogórków. A mówię wazon właśnie dlatego, że ja myślę, że tu więcej nie będę dawała. Jeszcze te małe dam, bo chcę tak, jeszcze tutaj tego pcham. No dobra, teraz pokroję troszeczkę jeszcze tego czosnku, żebyśmy tutaj mieli.
Och, jeno jak ja uwielbiam ten zapach. Ja pamiętam, jak byłam młoda i moja mama zaczynała nastawiać ogórki i jak się wchodziło do domu, to tak cudownie pachniało właśnie czosnkiem, pachniało tym koperkiem. Już no to jest coś fantastycznego. Ja uwielbiam ten zapach. No i co? Dam jeszcze troszeczkę jeszcze chrzanu. O, o, takie żulienki pokroiłam. Myślę, że tu będzie dobrze. O. No i teraz wezmę tym koperkiem jeszcze tutaj upchamy. No i fajnie, bo wiecie co, bo ten w tym garnku on ma tutaj na tyle szeroki, fajne to wejście, żeby słoju, dobrze, bardzo, bardzo Ci dziękuję, w tym słoju, że zobaczcie, to wszystko fajnie tutaj będzie swoboda wyjmowania tych ogórków, a jednocześnie bardzo fajnie tutaj ten koper trzyma już mi to.
Nie garnku, tylko słoju.
No i taką kołderkę zrobimy z liścia chrzanu. O, ja może, wiesz co, pierw zaleję, a na koniec dam ten chrzan, żeby on mi tu swobodnie ta woda przepływała. No i zobaczcie, naprawdę jeżeli chodzi o robienie, nastawianie ogórków, zresztą tych małosolnych, to jest naprawdę bardzo mało pracy. Wydaje mi się, że to jest ta praca, a potem ten efekt, to jest po prostu super. Ja już jeszcze tu przemieszam wodę i już zalewam wodą prosto z zalewą, tak.
Zalewam.
Tak jest, słusznie, to jest zalewa, bo to już jest woda z solą. Zobaczę, czy mi tyle starczy, czy będę musiała do... Oj, chyba fajnie, ale fajnie, super, akurat. No zobaczcie, już teraz będę wiedziała, że do tego teraz <laughs> fajnie teraz tu, do tego wazonu, do tego <laughs> słoja ogórkowego akurat równo 2 litry mi wchodzi, czyli tak jak ja mam czajnik, to cały czajnik gotowanej wody i to zobaczcie, fantastycznie.
Słoja.
No więc teraz sobie nakryję tym liściem, bo ja się obawiałam, że on, ja ręce oczywiście mam czyste, żeby było jasne. O, i zobaczcie. I teraz przykryję sobie to wszystko ściereczką. Postawię sobie słój tutaj na Och, jen, jak pięknie wygląda. Pięknie wygląda. Tutaj ładnie jeszcze sobie zetrę, żeby to wszystko było ładnie. Za chwilę sobie umyję. Ja nie wiem jak wy, ale ja mam też coś takiego, że jak postawię takie ogórki, to traktuję też ten słój z tymi ogórkami, traktuję zawsze jako taki element dekoracji. No bo czyż nie jest to taki element piękny? Poczekaj, może tak ładnie, tutaj ściereczkę. Czy to nie wygląda już pięknie? Tak, taki właśnie słój z nastawionymi ogórkami, on wygląda, powiem Wam od razu tak swojsko. Ma się wrażenie, że jak się wchodzi do takiego domu, gdzie pachnie właśnie takim ogórkiem, gdzie można wziąć sobie właśnie jakąś miseczkę kamionkową i na przykład posmarować sobie pajdę chleba smalczykiem takim dobrym i wystarczy taka bardzo prosta, skromna kuchnia. Takie potrawy smakują najlepiej. A poza tym, słuchajcie, wtedy, nawet jeżeli sobie robicie wieczorem jakąś kanapkę, to są dla mnie tak zwane popychacze świetne, mówię tutaj o ogórku, bo teraz zanim nam się ogórek tutaj troszeczkę sfermentuje, to powiem Wam, ja nie wiem, czy ja mówiłam Wam, że właśnie to nie ogórek małosolny to nie jest ogórek kiszony, bo ogórek małosolny jest najlepszy po 2-3 dniach, natomiast ogórki kiszone najlepsze są po załóżmy 3, kilku tygodniach, tak? A ogórek małosolny to jest wyciągnięty jak gdyby w trakcie procesu fermentacji. Jego się je tak jak gdyby na świeżo, na surowo, więc on rzeczywiście bardzo dobrze smakuje. Świetnie smakują też oczywiście świeże ogórki i zanim się te nam dobrze dojrzeją, to my zrobimy sobie kanapeczki, na przykład ze świeżym ogórkiem. I ja powiem Wam, pokażę Wam, ja mam taki miód tutaj, który ja bardzo lubię. Ja zaraz sobie obiorę jeden ogórek, tak szybciutko sobie obiorę. Operator już tu będzie się na mnie zaraz pewnie złościł, bo on nie lubi moich akcji pod tytułem, że ja coś spontanicznie robię, ale chcę Wam pokazać i może Wam zrobię apetyt. Ja sobie akurat obiorę ten ogórek, ale nie wiem, czy pamiętacie, jak się kiedyś chodziło do ogrodu u mojej mamy na działce, przynajmniej ja tak lubiłam, że człowiek przyszedł, zerwał takiego ogórka, o fartuch wytarł i się jadło razem z łupinką, ale zobaczcie, ja teraz nie będę więcej moczyć, dlatego że nie chcę, bo ten jest czysty, ale taki ogórek obciekający miodem, mówię Wam, pychota. O.
Pyszne. Jeżeli nie próbowaliście ogórka z miodem, to spróbujcie, zobaczycie, jakie to dobre. <laughs> Muszę zjeść. Może operator, ty coś pogadaj teraz, jak ja jem, co? Lubisz ogórki?
Tak, lubię ogórki, lubię je bardzo robić, przyrządzać.
To następnym razem, słuchaj, <laughs> może operator zrobi ogórki. Naprawdę, słuchajcie, jeżeli chodzi o robienie tych ogórków, to nie ma żadnego problemu. Lola, czy ty się pokażesz na wizji? Bo ty potem jak się nie pokażesz, to wszyscy pytają, a gdzie Lola? Nie bardzo ma ochotę. Słuchajcie, dzisiaj będę kończyć. Zachęcam naprawdę Was do tego, żebyście sobie zakisili ogórki, nastawili, w zasadzie nie zakisili, bo tak jak wspominałam, posłuchajcie, 2 kg ogórków to nie jest dużo, jest to w sam raz. Ja dlaczego mówię, że w sam raz? Dlatego, że najlepsze te ogórki to są właśnie kilkudniowe. Później one im dłużej leżą, tym bardziej są kwaśne, więc ja wolę nastawić je częściej, a mniejszą ilość, bo tak jak wspominałam, to pracy przy tym nie ma prawie w ogóle. No najważniejsze to, żeby pójść na rynek i kupić, a już samo chodzenie po rynku również jest przyjemnością. Jeżeli lubicie takie ze mną wspólne, może nie gotowane, ale ze mną takie wspólne robienie różnych prac, na przykład w kuchni, to zostawcie łapkę w górze. Ja bardzo lubię z Wami coś robić i uważam, że takie, wiecie, takie przyjemności, jak macie dobry humor, mówicie, idę se nastawić na przykład ogórki <laughs> małosolne. Zachęcam wszystkich do subskrypcji mojego kanału, do tego, że jeżeli lubicie takie filmy, podobają Wam się takie filmy, zostawcie łapkę w górze, nie łapkę, kciuka, tak? Kciuka w górze. No i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, ja dzisiaj mam dobry humor i <laughs> zaczynam się plątać. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa, pa!